No i popatrzcie jeszcze raz na to jeziorko. E, tutaj mamy takie pasku niewielkie e, ślady. Kiedyś, kiedy to się zamieni w skałę, no to będzie można sobie porównać z dinozaurami. No ale póki co się nie zamieniło w skałę. Po prostu bocian czarny tutaj e, łazi. To widać. No, piękne chmury nam się porobiły też. Patrzcie. Na szczęście nie jest to takie jakieś torfowisko, którym musiałbym się bać jakoś szczególnie, także tu sobie pochodzę. Trzeba będzie uważać tylko po prostu. Przydałaby się jakaś mm, no, twarde podłoże. Bo u nas w Puszczy Kozienickiej już bym się bał.